Lato to dla wielu nastolatków najbardziej wyczekiwany czas w roku. To pierwsze dłuższe wyjazdy, pierwsze miłości i tajemnice, które umykają zapracowanym w tym czasie rodzicom. Jaki sekret skrywała nastolatka z małej miejscowości? Dlaczego pewien zwykły czerwcowy spacer zamienił się w trwający latami koszmar?
Gdy wakacyjny raj zamienia się w piekło. Olga Herring prezentuje Wakacje z koszmarów.
Jest dwa tysiące jedenasty rok. Samanta ma szesnaście lat i mieszka w maleńkiej wsi Jasienie, która leży niecałe czterdzieści kilometrów od Opola. Mieszka tu zaledwie ośmiuset mieszkańców i każdy każdego zna, a domy ustawione są przy jednej prostej drodze, którą otaczają pola i lasy. Samanta jest typową nastolatką, ale o nietypowej urodzie. Ma rude włosy, jasną cerę i piegi i jeszcze wyraźnie dziecięcą twarz. Jest spokojną i nieco skrytą dziewczyną. Mieszka z rodzeństwem, mamą i ojczymem, ale niestety jego relacje z dziećmi nie należą do prostych. Mężczyzna nadużywa alkoholu, przez co nierzadko w domu panuje fatalna atmosfera. Może dlatego Samanta jest zamknięta w sobie i ma raczej wąskie grono zaufanych znajomych. Nie lubi też zmian i prawie nigdy nie zapuszcza się nigdzie dalej. Jest też chłopczycą. Nie myśli o tym, żeby mieć chłopaka i nawet nie chodzi na dyskoteki, na których często pojawiają się jej rówieśniczki. Samanta w realnym życiu jest raczej wycofana i spokojna, ale na portalach społecznościowych można zobaczyć jej drugie oblicze. W sieci jej lista znajomych pęka w szwach, a wśród nich są też znacznie starsi mężczyźni. Dziewczyna poniekąd poznaje świat wirtualnie, jednocześnie pozostając w swojej bezpiecznej strefie. Mama Samanty doskonale jednak wie, że internet to coś więcej niż okno na świat, dlatego kontroluje to, co córka robi w sieci. Nie podoba jej się to, że do nastolatki zagadują dojrzali mężczyźni i usuwa wszystkie podejrzane kontakty, co z kolei nie podoba się Samancie i od czasu do czasu wywołuje niegroźne kłótnie, ale też sprawia, że mama jest wyjątkowo czujna. I gdy nadchodzi jedenastego czerwca dwa tysiące jedenastego roku, a wakacje są już za pasem, Samanta myśli już tylko o wolnym od szkoły. Dzisiaj ma tego namiastkę. Jest sobota i powoli zbliża się dwudziesta trzecia, a ona i jej siostra, z którą dzieli pokój, nadal nie śpią. Mama dziewczyn szykuje się powoli do snu i gdy przechodzi obok pokoju córek, nagle zauważa coś dziwnego. Samanta wyraźnie spłoszona chowa coś pod koszulkę, a mama jest niemal pewna, że to był telefon komórkowy.
Kobieta jest zdziwiona, bo przecież Samanta nie ma telefonu. Dlatego wchodzi do pokoju dziewczyn i pyta starszą córkę, czy dobrze widziała, ale Samanta udaje, że nie wie, o co chodzi. Mama nie daje się jednak zwieść. Sięga pod kołdrę nastolatki i wyjmuje schowany telefon. Od razu też dopytuje, skąd to ma, ale dziewczyna milczy. Mama nie ma jednak zamiaru odpuścić. Konfiskuje telefon, który planuje przeszukać i dowiedzieć się, co takiego ukrywa jej córka. Kiedy mama znika z pola widzenia, Samanta wyskakuje z łóżka i zaczyna się ubierać. Prosi siostrę, żeby kryła ją przez pięć minut. Chce się wymknąć i tylko tyle jej potrzeba, żeby zrobić to skutecznie. Młodsza siostra jest zdezorientowana, nie ma pojęcia, co planuje Samanta. Tylko pięć minut, a potem powie mamie. Chwilę później Samanta wymyka się przez okno i wychodzi przed dom. Następnie przechodzi przez furtkę i znika w ciemności. Gdy mija umówione pięć minut, młodsza siostra idzie do mamy i informuje ją, że Samanta uciekła, a mama od razu rusza w ślad za nią. Jest ciepły, czerwcowy wieczór, a w okolicy słychać tylko świerszcze. Dookoła nie ma żywej duszy, a przede wszystkim nie ma Samanty. Przerażona mama wie, że musi działać. Wsiada w samochód i rusza szukać córki. Nie mogła przecież zawędrować daleko, ale z jakiegoś powodu kobiety nie opuszcza złe przeczucie, dlatego zawiadamia policję, która od razu reaguje. Mundurowi zabierają mamę do radiowozu i razem jeżdżą po okolicy. Wszystko jednak na marne, bo Samanty nigdzie nie ma. Nastolatka nie wraca do domu przez całą noc, a w niedzielę z samego rana o jej zniknięciu wiedzą już wszyscy w okolicy, dlatego udaje się ustalić, że po sprzeczce z mamą poszła do swojej przyjaciółki, Angeliki, mieszkającej kilkaset metrów dalej. Drzwi otworzyła mama dziewczyny, a Samanta poprosiła, by kobieta zawołała córkę, bo musi jej coś pilnie przekazać. Ale nastolatka już spała, a mama Angeliki nie była zadowolona z wizyty o tak późnej porze. Mimo wszystko kobieta zaprosiła Samantę do środka. Tak naprawdę chciała zadzwonić, by ktoś ją odebrał, ale Samanta odwróciła się na pięcie i ruszyła w stronę drogi prowadzącej do Opola. Poszukiwania trwają. Trwa też oczekiwanie na powrót nastolatki, która jednak przez całą niedzielę nie wraca do domu. Jej mama zagląda do skonfiskowanego wczoraj wieczorem telefonu, a tam znajduje kontakt podpisany Kochanie. Nie wiedziała, że córka z kimś się spotyka. Ustala jednak, że to Adrian, chłopak z okolicznej wsi. Czy łączyło ich coś więcej? Czy to właśnie do niego uciekła? Policja sprawdza taką możliwość, ale nie zastaje ani Adriana, ani Samanty.
Jest poniedziałek trzynastego czerwca. Minęła kolejna noc bez Samanty, która nie stawia się także na lekcjach. Gdy w szkole wszyscy żyją tym, że ich koleżanka zniknęła, trzydzieści kilometrów dalej, na trasie Popielów-Ładza, pracownik zakładu usług leśnych, pracujący w okolicznych lasach, jedzie do pracy na rowerze i zjeżdża z głównej drogi, ale coś przykuwa jego uwagę. W rowie chyba ktoś leży. Widzi sylwetkę niewysokiej osoby w czarnej bluzie w żółte wzorki. Być może ktoś zasłabł albo wypił za dużo. Nieważne jaki jest powód, należy zareagować. Jednak kiedy mężczyzna zsiada z roweru i powoli odchyla kaptur założony na głowę leżącej osoby, momentalnie odskakuje. Widzi tylko mnóstwo krwi i od razu wie, że na ratunek jest za późno. Kilkanaście minut później na miejscu zjawia się lokalny patrol, a po czasie dołączają do nich kryminalni z Kluczborka. Potwierdzają też najgorsze przypuszczenia. Znaleziona na skrzyżowaniu leśnych dróg osoba to młoda dziewczyna. Wszystko też pasuje do opisu zaginionej od dwóch dni nastolatki, Samanty. Nie ma wątpliwości, że ofiara została zamordowana. Ktoś podciął jej gardło z taką siłą, że niemal doszło do dekapitacji, a nóż zatrzymał się na kręgosłupie. Dziewczyna ma też przebity policzek, niemal odcięte ucho i dziurę w dłoni. Nawet doświadczeni śledczy są w szoku, bo dawno nie widzieli takiego okrucieństwa. Teraz priorytetem jest schwytanie tego, kto to zrobił, a śledztwo nabiera rozpędu. Udaje się odnaleźć dwóch świadków, kierowców, którzy widzieli Samantę idącą poboczem głównej drogi krajowej prowadzącej z Kluczborka do Opola. Było to w okolicach dwunastej w nocy. Okazuje się też, że w noc zaginięcia w oddalonych o niecałe dwadzieścia kilometrów Budkowicach odbywała się dyskoteka i to być może właśnie tam chciała udać się dziewczyna. Policjanci za cel obierają sobie dyskotekę, ale niestety wszystko wskazuje na to, że dziewczyna wcale tam nie dotarła. Rodzi się też pytanie, dlaczego w ogóle szła w tym kierunku sama w środku nocy nieoświetloną drogą. W tamtym kierunku nie mieszkał nikt, kogo znała i do kogo mogłaby w środku nocy się udać. Policja nabiera więc podejrzeń, że Samantha z kimś się umówiła. Może z Adrianem, zapisanym w jej kontaktach jako kochanie. Co jeśli to on mógł jej zrobić krzywdę, co zresztą ma mocne podstawy. Adrian to były chłopak Samanty, który nie ma dobrej opinii. Znany jest w okolicy jako dealer narkotyków, o czym wiedziała też Samantha, której z kolei bardzo się to nie podobało. Kłócili się o styl życia Adriana, a chłopak obiecywał zmianę, która nigdy nie nadeszła. Niedługo przed swoją śmiercią Samantha zdała sobie sprawę, że nie chce być z kimś takim i zerwała z Adrianem, ale on nie dawał za wygraną i cały czas próbował odzyskać Samantę. Czyżby sytuacja wymknęła się spod kontroli?
To jednak ślepy trop, bo Adrian ma alibi na cały weekend i wielu świadków, którzy potwierdzają jego słowa. Okazuje się więc, że sprawa nie jest tak oczywista, jak myśleli, szczególnie gdy w ich ręce trafiają wstępne wyniki z sekcji zwłok. Biegłym udaje się ustalić, że Samanta została najpierw uduszona, a dopiero potem sprawca podciął gardło nastolatce, niemal odcinając jej głowę. Najprawdopodobniej sprawca działał pod wpływem ogromnych emocji, co może sugerować, że znał Samantę. Śledczy podejrzewają, że do zabójstwa mogło dojść na podłożu seksualnym, ale ciało dziewczyny nie było obnażone, w zasadzie było w pełni ubrane, dokładnie tak jak wtedy, gdy opuściła dom. Jest coś jeszcze bardzo istotnego. Jak wskazują skrupulatne badania, Samanta przed śmiercią odbyła stosunek z nieznanym mężczyzną, ale najprawdopodobniej był on dobrowolny, chociaż nie da się wykluczyć tego, że doszło do wykorzystania na przykład przez zastraszenie. Ale znowu wszystko się komplikuje i pada istotne pytanie. Co jeśli sprawców było dwóch? Lekarze medycyny sądowej wyodrębniają materiał genetyczny pobrany z okolic miejsc intymnych ofiary i z jej ubrania, a wnioski są zaskakujące. Jeden należy do mężczyzny, z którym Samanta prawdopodobnie odbyła stosunek, a drugi należy do jeszcze innego mężczyzny. Czyżby rozwiązanie było tuż za rogiem? Nic bardziej mylnego, bo zabezpieczone ślady nie pasują do żadnego zapisanego w policyjnej bazie. Mało tego, nie pasują również do materiału pobranego od Adriana, którego policja miała na oku od samego początku. Sytuacja staje się wyjątkowo skomplikowana. Samanta mogła doskonale znać swojego oprawcę, jak i kompletnie przypadkowo trafić w środku nocy na szaleńca. A może spotkała się potajemnie z kimś, z kim łączyła ją relacja, a dopiero potem, w drodze powrotnej, spotkała oprawcę. By zbliżyć się do prawdy, potrzeba więcej danych, dlatego trwają działania w terenie. Kilkunastu policjantów przez cały dzień przemierza wieś i przepytuje mieszkańców. Zabezpieczone zostają też nagrania ze wszystkich okolicznych kamer, także tych rozmieszczonych przy przebiegającej przez Jasienie drodze krajowej numer czterdzieści pięć. Powołana zostaje też specjalna grupa policjantów złożona z weteranów opolskiej dochodzeniówki, psychologów i profilerów, a przez kolejne tygodnie policja działa pełną parą, nie szczędząc środków pieniężnych ani zasobów kadrowych. Oprócz rodziny i znajomych, na rozmowy z policjantami wezwani zostają mieszkańcy wsi, a nawet osoby, które przejeżdżały w godzinach nocnych przez drogę krajową numer czterdzieści pięć. Niepełnoletni znajomi Samanty przesłuchiwani są w obecności psychologów, a siły włożone w rozwiązanie tej makabrycznej zagadki są naprawdę ogromne. Śledczy docierają nawet do osób, które przewijały się przez otoczenie Samanty lata temu. Niektórzy wzywani są po kilka razy, a inni badani są z użyciem wariografu.
W końcu udaje się ustalić coś, co być może ma związek ze sprawą, bo to, co zauważają nie tylko bliscy, ale także policja, to fakt, że Samanta niedługo przed swoją śmiercią wyraźnie się zmieniła. Nagle zaczęła się malować, decydować się na inne ubrania, bardziej kobiece. Taka zmiana może związana była ze zwyczajnym procesem dojrzewania, a może Samanta chciała się komuś podobać. Powraca też temat telefonu. Skąd nastolatka w ogóle go miała? Tego nie udaje się ustalić. To, co natomiast wiadomo, to że operowała aż czterema kartami SIM, ale jednocześnie na jej telefonie nie ma niczego podejrzanego. Są tam jedynie zwyczajne es em esy nastolatki z rówieśnikami. W związku z tym, że dziewczyna nie prowadziła bogatego życia towarzyskiego w świecie realnym, śledczy skupiają się na tym wirtualnym, zwłaszcza że pojawia się trop. Jedna z koleżanek zeznaje, że Samanta miała zamiar spotkać się z jakimś kolegą poznanym w sieci, a to motywuje śledczych do kolejnych działań. Dokładnie sprawdzony zostaje komputer Samanty i potwierdza się, nastolatka była bardzo aktywna na różnych portalach. To przez internet nawiązywała kontakty z różnymi mężczyznami z całego kraju i często pisała z osobami znacznie, nierzadko dwukrotnie i więcej starszymi od siebie. Ten trop wydaje się wyjątkowo obiecujący i pasuje do nieco dziwnych okoliczności, w jakich życie straciła dziewczyna. Śledczy docierają do każdej jednej osoby z wirtualnego świata nastolatki i pudło. Żaden z nich nie ma nic wspólnego ze śmiercią Samanty. Śledczym kończą się pomysły, ale drążą wątek komputera. Ich uwagę zwraca między innymi nietypowe zdjęcie, jakie Samanta zamieściła na portalu społecznościowym na trzy miesiące przed swoją śmiercią. Dziewczyna leży na nim na łóżku z wielkim nożem w ręku. Policjanci od razu zastanawiają się, czy właśnie to zdjęcie mogło zainspirować mordercę. To kolejne pytanie bez odpowiedzi, bo ostatecznie, gdy tygodnie zamieniają się w miesiące, sprawa brutalnego zabójstwa nastolatki utyka w martwym punkcie, a rok po zbrodni, pod koniec czerwca w dwa tysiące dwunastym roku, prokuratura umarza śledztwo. Od pewnego czasu sprawą zabójstwa zajmuje się tak zwane Archiwum X, czyli grupa policjantów do spraw beznadziejnych. W dwa tysiące osiemnastym roku historia nastolatki przypomniana zostaje w popularnym magazynie kryminalnym, a w programie zaprezentowany zostaje portret pamięciowy mężczyzny, który może mieć związek ze sprawą, ale nie zgłasza się nikt, kto naprowadziłby policję na dobry tor.
Przez wszystkie lata opolscy policjanci wspięli się na wyżyny, by rozwiązać sprawę zabójstwa Samanty. W kooperacji z policją spoza kraju próbowali powiązać śmierć nastolatki z innymi zbrodniami dokonanymi na terenie Austrii, Niemiec, Czech, Słowacji czy nawet Irlandii, bo nie można wykluczyć tego, że Samanta padła ofiarą seryjnego zabójcy. Wiele osób zauważa ogromne podobieństwo między zabójstwem Samanty i zaginięciem Moniki Kobyłki z Woli Gałeckiej, ale ostatecznie sprawy te nie zostały powiązane, a Monika nadal jest osobą zaginioną. Dzisiaj, po wielu analizach, uważa się, że sprawca znał Samantę, przynajmniej z widzenia. Świadczy o tym fakt, że dziewczyna miała zaciągnięty na głowę kaptur, a sama leżała twarzą do ziemi. Także wbrew temu, co myślano na początku, miejscem zbrodni było miejsce odnalezienia ciała. Samanta najpewniej straciła życie właśnie tam. Na ściółce i wokół ciała nie było zbyt dużo krwi, bo wchłonęła ją gruba bluza z pluszowym podszyciem, jaką Samanta miała tamtej nocy na sobie. Policjanci są dzisiaj niemal pewni, że to tu, niedaleko drogi, rozegrał się dramat. Dramat, który od czternastu lat owiany jest mroczną tajemnicą. Dla tej osoby, która naprowadzi śledczych na sprawcę, czeka przygotowana przez policję nagroda w wysokości dziesięciu tysięcy złotych. Śledczy od początku podejrzewają, że oprócz sprawcy jest ktoś, kto wie, kto skrzywdził Samantę. Szesnastolatkę, która obchodziłaby teraz swoje trzydzieste urodziny. Dziewczynę, która miała marzenia, plany, całe życie przed sobą. Miała też bliskich, którzy ciągle za nią tęsknią i ciągle czekają na sprawiedliwość. Mama zamordowanej nastolatki, pani Barbara, do dzisiaj nie potrafi sobie wybaczyć, że jedenastego czerwca dwa tysiące jedenastego roku pokłóciła się z córką. W tym, co się stało, nie ma absolutnie ani grama jej winy, ale myśl, jakby dziś wyglądało ich życie, gdyby Samanta nie wyszła tamtego wieczora, uparcie wszystkich prześladuje. W sprawie zabezpieczone są aż dwa materiały genetyczne. Kto zabił, a kto był tylko świadkiem, nawet jeśli nie zbrodni, to tych ostatnich chwil życia Samanty. Dlaczego ten ktoś milczy tyle lat? Przecież jego słowa mogą zmienić wszystko. Specjaliści zakładają, że sprawca w momencie popełniania zbrodni mógł być niewiele starszy od swojej ofiary. Teraz może jest po trzydziestce, może ma swoje dzieci. Czy naprawdę nie dręczą go wyrzuty sumienia? Co wydarzyło się w ciepłą czerwcową noc? Dlaczego nastolatka z Jasienia nie doczekała się wakacji? Kim jest ten, kto milczy tyle lat? Samanta i jej bliscy zasługują na prawdę.
Olga Herring udowadnia, że urlop to nie tylko rajskie plaże. To były wakacje z koszmarów. Wszystkie odcinki znajdziesz na R M F On.